Prezentowana jednotarczowa ścinarka roślin energetycznych zawieszana na ciągniku przeznaczona jest do ścinania roślin energetycznych, takich jak przykładowo wierzba lub topola o średnicy do 8 cm, sadzonych w rzędach o rozstawie 75 cm. Zbudowana jest z ramy z kołami podporowymi zawieszanej na trzypunktowym układzie zawieszenia ciągnika. Uchylnego zespołu ścinającego wyposażonego w piłę tarczową o średnicy 750 mm, napędzaną od wałka odbioru mocy ciągnika poprzez przekładnię pasową i kątową przekładnię zębatą. Bezpiecznika zatrzaskowego zabezpieczającego uchylny zespół ścinający przed nadmiernym naciskiem na piłę poprzez wahliwe jego złożenie do tyłu. Przenośnika ślimakowego napędzanego silnikiem hydraulicznym z bezstopniową regulacją obrotów, odkładającego pokos ściętej biomasy wzdłuż rzędów w kierunku jazdy ciągnika. Na prezentowanym filmie pokazana jest ścinarka z urządzeniem odkładczym zawieszona na małym ciągniku o mocy 20 koni mechanicznych, o masie 1000 kg. Niewielki ciężar maszyny, około 300 kg i zapotrzebowaniu na moc około 10 koni mechanicznych pozwala wykorzystywać małe ciągniki. Wydajność ścinarki wynosi około 0,4 hektara na godzinę w zależności od gęstości nasadzeń, grubości ścinanych roślin i warunków terenowych. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej www.inventor-mokobody.pl.